Cześć, witam na kanale MADcurl. Jeśli jesteście na bieżąco z filmikami na moim kanale, to w jednym z ostatnich filmików wspominałam o miejscach w Londynie lub też w Wielkiej Brytanii, gdzie można zakupić produkty do pielęgnacji włosów. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować produkty, które zakupiłam. I tak pierwszym miejscem, w którym poczyniłam zakupy, to taka hurtownia dla wizażystów, ale także fryzjerów sali. I ja w tym sklepie głównie zapatruję się w produkty do farbowania włosów. Mam tak więc kupiłam mój ulubiony kolor, ponieważ ja farbuję włosy. I jest to profesjonalna farba z firmy Schwarzkopf Igora Royal. I to jest kolor permanentny w kolorze ciemny blond i sześć zero. I tak to wygląda. I też chciałam zakupić sobie coś nowego do aplikacji i pani w sklepie poleciła mi taką buteleczkę zakończoną aplikatorem z firmy Wella Professionals. To wygląda w ten sposób. I są tutaj również rozpisane mililitry. Tak więc jest to bardzo pomocne, bo będziemy wiedzieć, jakie proporcje wlewamy i mieszamy. Było dość sporo właśnie tych butelek z aplikatorami. Z bardzo dobrej jakości plastiku to wykonane i co jest ważne, żeby zwracać uwagę, że po prostu ta końcówka jest taka dość szeroka i nie jest um, ostra. Tak więc nie będziemy sobie tu ranić skóry głowy. Jeszcze jej nie próbowałam, na pewno podzielę się pierwszymi wrażeniami po jej wypróbowaniu. In, inny sklep, w którym poczyniłam zakupy, to Holland and Barett, ponieważ ostatnio mi się skończył olej ze słodkich migdałów, to po raz kolejny go zakupiłam. I tutaj mamy Miaroma Sweet Almond Oil. Tak on wygląda. Jest jego dwieście trzydzieści sześć mililitrów. On mi się świetnie sprawdza. Moje włosy uwielbiają ten olej. Ja mam włosy wysoko porowate. Tak więc kupi-, zakupiłam to, ale będąc w drogerii Boots natknęłam się zupełnie przypadkowo, bo właśnie chciałam jak najwięcej znaleźć produktów, które byłyby zgodne z metodą Curly Girl, czyli właśnie głównie nie zawierających silikonów. I natknęłam się na krem marki Boots.
Curl Creme. I to jest taki krem, który wygląda w ten sposób i to jest właśnie taki krem, który ma stylizować włosy. Jest tu powiedzmy bardziej chemiczny skład, ale jest dość fajny, emolientowy. Jest tutaj na samym końcu, co prawda izopropyl alkohol, no ale mm, po pierwsze jest on na samym końcu i gdzieś w połowie składu mamy zapach, więc no tego alkoholu zapewne jest znikoma ilość. Od paru tygodni zaczęłam go używać i naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Co prawda nie mam po nim tak silnie zdefiniowanego skrętu, ale co bardzo mnie urzekło w tym produkcie, to to, że, że włosy po nim są bardzo miękkie, właściwie nie ma tej krystalizacji, nie ma tej sztywności. Tak więc jestem naprawdę mile zaskoczona i jest to dość niedrogi produkt, bo zdaje się, że w cenie regularnej kosztuje jakieś chyba cztery dziewięćdziesiąt dziewięć funta. No, również w drogerii Boots zakupiłam sobie mm, Invisibobble, czyli takie gumki. One przypominają, ja się śmieję, że one przypominają kabel od telefonu, ale ja do nich często powracam, są świetne. Lubię je bardzo używać, bo nie niszczą włosów. Również świetnie się sprawdzają przy spaniu. Wiem, że chyba w Polsce one są dostępne w drogerii Hebe. Kolejny produkt, który zakupiłam, jestem niezmiernie zadowolona. To, to jest produkt, który zakupiłam w, w sieci sklepów Lush i mój ukochany szampon Curly Wurly. Ja na razie go nie otwierałam, ponieważ on jest na bazie A L S-u, czyli silnego detergentu, a ja takie szampony stosuję raz na jakiś czas. Natomiast na razie stosuję szampon barwy tatarako chmielowy i jak go skończę, to otworzę ten. Jeśli oglądaliście raz moje, mój film o projekcie Denko, to narzekałam, że trzeba uważać na te produkty, ponieważ one tutaj zawsze mają taką nalepkę i jest powiedziane, do kiedy należy zużyć ten produkt, ponieważ te produkty są ręcznie robione z naturalnych składników. Jest tutaj bardzo bogaty, bardzo fajny, naturalny skład. To czas, często te produkty mają dość krótką datę ważności, ale nie wiem właśnie, czy coś zmienili, bo udało mi się kupić ten szampon, który no, ma praktycznie rok, rok ważności, tak więc na pewno go zużyję, uwielbiam go. E, moje włosy pod, po nim są bardzo dobrze umyte, są bardzo puszyste, pięknie się kręcą. I co w nim też uwielbiam, to to, że po prostu skóra głowy i włosy są bardzo długo świeże. Na pewno jak zacznę go używać, to zrobię o nim jakiś filmik, bo, bo jest to produkt, do którego bardzo lubię powracać. Inne miejsce, w którym skusiłam się na zakupy, to była drogeria Superdrug, ale przeglądając półki natknęłam się na odżywki z firmy po prostu Superdrug, czyli firmy drogeryjnej. I akurat tego dnia ich promocja, bo one chyba w cenie regularnej kosztują funta dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja kupiłam je za dziewięćdziesiąt dziewięć p za każdą. I zakupiłam dwie odżywki. Jedna to czereśnia i figa, która wygląda w ten sposób, a druga to malina i orzech, orzech makadamia. I to wygląda w ten sposób. Skład jest bardzo prosty, no ale rzeczywiście zawierają dość wysoko wyciągi z tych owoców czy orzechów. Jest tu dość mało składników, ale bardzo dobrze będą się sprawdzać przy myciu włosów. I jest to również produkt, który mogą używać wegetarianie i weganie. Są to produkty, które też nie są testowane na zwierzętach. Ja kupiłam te produkty tylko i wyłącznie w celu mycia włosów i skóry głowy tymi odżywkami, natomiast nie w celu odżywiania. Powiem szczerze, zaczęłam już używać tą odżywkę z wiśni czy czereśni i figi i świetnie się sprawdza. Absolutnie, jeśli chodzi o rynek angielski, teraz chyba będzie moim hitem, jeśli chodzi o właśnie tanie odżywki do mycia włosów. Zdecydowanie lepsze niż kiedyś wspominane przeze mnie tanie odżywki, um, chyba to były z kokosa i z e, jabłka z sieci sklepów Sainsbury. Włosy po niej są um, niespuszone i naprawdę też skóra głowy jest bardzo ładnie um, doczyszczona. Mam nadzieję, że ta z orzech makadamia też będzie bardzo się fajnie sprawdzał. Będę Wam dawała znać i naprawdę jeśli chodzi o pierwsze wrażenia, to jestem bardzo zadowolona. Również w moim filmiku pokazywałam taki sklep, który można łatwo spotkać na obrzeżach Londynu. Bardzo często w tych sklepach zaopatrują się osoby ciemnoskóre, czy Azjaci, czy Hindusi. Ja właśnie w jednym z takich sklepów kupiłam sobie sto procent naturalny jamajski czarny olej rycynowy. Jestem bardzo ciekawa, Jak będzie się sprawdzał na mojej skórze głowy. Jak wiecie z mojego filmiku o olejowaniu, ja używam właśnie oleju rycynowego. Powoli kończy się mój olej rycynowy, tak więc szukałam zamiennika. Zobaczymy, jak będzie się sprawdzał. W sklepie z sieci T K Maxx natknęłam się na po prostu rewelacyjnie składowo szampony. Firma Theorie, wygląda on w ten sposób. Jest jego prawie litr. Jest to szampon nawilżający z kocanki. Jest to produkt nietestowany na zwierzętach, ważny przez trzy lata. Ma rewelacyjny skład. Na pierwszym miejscu jest woda, na drugim jest delikatny detergent, na trzecim już jest, są ekstrakty właśnie z, z kocanki, z kwiatu kocanki. Później mamy ginkgo biloba, ekstrakt, trochę emolientu. Również jest tutaj olej z, z pestek winogron i powiem Wam szczerze, że e, użyłam go dwa razy i byłam tak zachwycona e, efektem, że po prostu e, poleciałam ponownie do sklepu i zakupiłam sobie jeszcze jedną butlę. Włosy są niesamowicie puszyste, miałam dość sporo e, objętości i włosy były niesamowicie miękkie i lejące. Pachnie ten szampon bardzo przyjemny. Rzeczywiście może jest lekka nuta tych kwiatów kocanki, ale jest bardzo przyjemna. Na pewno będę go bardzo często używać i z, i z pewnością jak go skończę, to usłyszycie moją opinię o, o tym produkcie. Jeśli jest gdzieś w waszej okolicy T K Maxx, to nie wiem, czy też na rynek polski są wypuszczane te produkty. Naprawdę bardzo polecam. To te produkty sprawdzą się właściwie u każdego. Nawet nie ma, nie ma tutaj um, zapachu. I to tyle. To wszystkie produkty, które zakupiłam w ostatnim czasie. Jestem bardzo ciekawa, czy też mieliście okazję testować niektóre z tych produktów. Jeśli tak, to dajcie mi znać. Jeśli macie jakieś pytania, to koniecznie zadawajcie pod filmikiem. Ja w miarę możliwości będę na nie odpowiadać, może czasem z opóźnieniem. Mam nadzieję, że filmik okazał się przydatny i do następnego filmiku. Pa, pa!